Chcesz? Kadr. Nie, kadr jest super. No.
Spoko.
Kadr jest elegancki.
StrajkKobiet, strajk kobiet.
Strajk kobiet. Słuchajcie, witam serdecznie. To jest naprawkę dla kanału Życie Stolicy. Mikołaj Jaok Janusz.
I Ziemowit Piast Kossakowski.
Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o strajku feministek, bo o strajku kobiet nie możemy tutaj mówić, bo byłoby to nadużycie.
Właśnie to jest mój problem ze strajkiem kobiet. Dlatego, że rozmawiam z niektórymi ludźmi, którzy mówią mi, ja jestem za kobietami. No przecież ja też jestem za kobietami.
Każdy jest przecież za kobietami, no to jest, wiesz.
Jesus, no oczywiście, że tak. I tak, ja rozumiem, że jakaś inicjatywa się nazywa StrajkKobiet, ale umówmy się, to nie jest tak, że jakby ktoś, kto nie wspiera takiej dość jednoznacznie naznaczonej ideologicznie inicjatywy, to nie znaczy, że nienawidzi kobiet.
Ja myślę, że wiesz, że tutaj feministki po prostu zawłaszczyły sobie na jakiś czas w przestrzeni publicznej i uzurpują sobie prawo do reprezentowania wszystkich kobiet, ale musisz przyznać, Mikołaj, że
Trochę jo. Tak samo jak antyuzurpują prawo do nazywania na przykład, nie wiem, ogrodnika ogrodnikiem, dziennikarza dziennikarzem, jeżeli chodzi o nazwanie chociażby rzeczy po imieniu, bo na przykład twierdzą, że dziennikarz z telewizji publicznej nie jest dziennikarzem i że trzeba go bić.
tak, a
Rafał, pomożesz mi?
Dzień dobry. Dzień dobry panu. Chcielibyśmy zadać parę pytań i wziąć udział.
Dziękuję, do widzenia, znam waszą stację. Do widzenia, proszę tu wziąć tą nogę.
Nie, bo chcemy, mamy prawo jako dziennikarze wziąć udział w...
Ale nie macie prawa tu być, bo to jest prywatna.
Ale ja chciałabym zadać parę pytań.
Ale my nie chcemy.
Dlaczego?
Po prostu.
Dlaczego?
Dlatego.
A dlaczego nie możemy wejść jako telewizja i zadać pytania?
No bo nie, bo to jest.
To jest mój zawód.
Słuchajcie sobie Najmana, słuchajcie sobie Edyty Górniak.
Jaki?
Dziękuję.
No ale proszę pana, chcielibyśmy wejść, może.
Proszę stąd wziąć tą nogę, bo to jest.
Nie, bo ja chcę wejść, a pan mi nie daje.
Ale to jest prywatne.
No ale proszę państwa, dzisiaj jest, o jest, proszę, my mam, jest, to jest
Czy ja mam wezwać policję? To jest w tej chwili to jest najście, proszę pani, to jest najście.
wydarzenie jest udostępnione na profilach społecznościowych w internecie i zapraszane są, ale, a z OKO.pressu, dobrze, to niech pan, aj, ej, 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 ała!
Dobrze, ale dobrze, nie o to chodzi. Ja za chwilę wezwę policję, że pani robi najście teraz w tym momencie. Proszę stąd wyjść.
Ty!
do czego zmierzam? Marta Lempart. Musisz przyznać, Mikołaj, że to jest...
Marta Gepard.
Musisz przyznać, że to jest naprawdę delikatna, taka z wdziękiem, ułożona, no naprawdę niesamowita kobieta, niesamowita kobieta.
No, powiem ci, że w ogóle wiem, do czego zmierzasz, ale to jest moim zdaniem bardzo...
Esencja kobiecości. Subtelna, wrażliwa, śliczna to o.
Nie, właśnie nie da się jakkolwiek mówić. Czy zmierzasz do oceny jakiejś przez pryzmat wyglądu chyba, tak?
Nie, w żadnym wypadku. Mówię o kwestii werbalnej, o tym, jakim ona się językiem posługuje. Delikatna, subtelna, wyrafinowana.
Mm.
No niesamowicie jak na kobietę.
A nie pomyślałeś o tym na przykład, że po prostu masz inny gust niż inni mężczyźni i może ona jest bardzo atrakcyjna dla niego.
Każda potwora znajdzie swojego amatora, mówi stare porzekadło, prawda?
Ale wiesz, no i do tej...
Także dam ci numer jak coś.
<laughs> Ja dzwoniłem na ten numer, co wy pisali wszędzie i bazgrali, to łatwa aborcja czy coś i w ogóle nie chcieli ze mną gadać.
No widzisz, jacy nietolerancyjni.
Ja chciałem zrobić aborcję dla mojej kotki, bo nie mam serca potem topić. Kotka jest w ciąży i ja chciałem, żeby jakiś weterynarz ją wyskrobał, bo nie mam serca potem topić małych kotków, więc tak sobie to wykalkulowałem.
Miał. Miał.
Człowieku!
Ale musisz przyznać, że na Placu Powstańców i na Świętokrzyskiej, jak doszło do szarpaniny z policją, co policja krótko wyegzekwowała prawo i po prostu zagoniła do porządku te agresywne, radykalne środowiska feministyczne, to tutaj pasuje porzekadło, że przyszła kryska na matyska. Krzyczeli, to jest wojna, to jest wojna, a jak policja ich wzięła, wiesz, do pionu, to nagle o, wielce oburzeni i w ogóle homo komando zostało rozwalone przez Biuro Organizacji Antyterrorystycznej.
A czy Homo komando?
Ja nie żartuję.
Ci z wężem boa w logo, tak?
Poważnie. Nie no, czytałem dzisiaj, że gdzieś na lewackim portalu, że ten...
Ale ej, chłopaki, dziewczyny, jak oglądać chociażby filmiki Pyty, no to wiadomo, że ci z pałkami od zawsze są na demonstracjach, latają i tak, to jest taki oddział, który jest dobrze wyszkolony w takim pałkowaniu, ale bardzo konkretnych osób, że to głównie jakby jakieś większe zamieszki wypatrywali prowodyrów, jak to było za Platformy na 11 listopada.
Tak.
No i leciała taka grupa, trzaskali tymi pałkami pojedynczo każdy swojego wybranego i potem się zawijali i cała ta grupa uciekała i ci, co leżeli, zostawali aresztowani.
No tak.
Tak to wyglądało.
Tam w ogóle też doszło do mega zwarcia pomiędzy Włodzimierzem Czarzastym a jednym z funkcjonariuszy policji.
Więc ale okazało się, że tak naprawdę nie doszło do zwarcia, tak? Że doszło do takiego... Czarzasty dobromyślnie ogłosił, że on nie żadnych zarzutów wobec policjanta żadnego nie zgłosi. Problem tym, że policjant może wobec niego, bo on tam popchnął policjanta, policjant nie bardzo niefartownie uderzył się kolanem w hak samochodu i mu tam coś pękło.
No. Ale słuchaj, no tak, <laughs> wiedziałem.
Więc wyszło na to, że Czarzasty po prostu pobił, ogłosił dobrodusznie, że on żadnego nie oskarży. A się okazało, że jest zupełnie odwrotnie, że to on pobił policjanta.
A ja dzisiaj widziałem filmik też na Twitterze, chyba u Darka Mateckiego, jak Marta Lempart zaatakowała policjanta, fizycznie po prostu rzuciła się na niego i on ją tam spsikał gazem i
Także dzisiaj mówiła w radiu chyba RMF FM, że jest w Z, tak, że jest, nie mogła się pokazać, bo była poparzona.
w Radiu Z u Beaty Lubeckiej, że nie jest
Come on, no.
w stanie wystąpić przed...
Kto parę razy tam niucha gazu pieprzowego uczestnictwem w demonstracjach nie wyłapał, niech pierwszy czymś tam rzuci.
Ale gaz wszystkie wirusy przegoni.
W każdym... No nie, no bez przesady, chyba takich, aż one są odporniejsze, one się odporniły w jakiś sposób. Człowieku! Chodzi mi o taką dysproporcję właśnie, że bardzo dużo było takiej sytuacji, że te kobiety na strajku kobiet podchodziły do policjantów i tak wiesz, no na nich zaleca, że wpadały na nich, także no ewidentnie no były takie numery, żeby coś takiego zrobić, żeby móc powiedzieć, tak, że policja nas pobiła, policja niedobra.
No, zalecały się, wiesz. Smaliły cholewy, jak to się mówi. No.
Tak.
I ogólnie retoryka była taka, że podchodziły i tam palcem w twarz pokazywały jakiemuś tam policjantowi: ty, mówię do ciebie, ty coś tam ścierwo, szmat, najgorsze w ogóle bluzgi.
My chcemy mieć prawo do wolności.
A to młode chłopaki, wiadomo, że jak tak bardzo się naciska i tak bardzo się na nich krzyczy, to im będzie przykro.
I tak uważam, że dopiero teraz policja się zachowała adekwatnie do sytuacji.
I policja tak naprawdę... No, ale zobacz sobie na chociażby 11 listopada.
No nie, tam to już...
No to jest w ogóle na dzień dobry. Ja zostałem tam, nie wiem, chociażby tam hipopotam LGBT na mnie krzyknął, że tam do panie Sławku, do policjanta i zostałem przez policjanta zaciągnięty za wsiarz w ogóle bez żadnego, wiesz, pytania. Tylko to jakbym był jakąś feministką, to bym mógł też zacząć się szarpać, twierdzić, a to zabiją mnie, szarpią. To... No wiesz, to przecież one się przychodzą od lat na trasy marszu, siadają po to właśnie, żeby policja musiała ich ściągać, policja musi je ściągnąć, bo są na trasie legalnie zarejestrowanego marszu.
A w ogóle nie wiem, czy pamiętasz, że nie wiem, czy pamiętasz, ale w 11 albo w 12 roku to się w ogóle przebrali w pasiaki obozowe na Placu Zamkowym, to chyba 12 rok i też na siedząco blokowali Blumstein tam w towarzystwie tych przebranych za pasiaki.
Mhm. Tak. Blumstein to w ogóle ma za uszami. Przecież jak chociażby były dodawane gwizdki do Gazety Stołecznej, żeby gwizdać i zmylać policjantów i prowokować właśnie do zamieszek, tak samo jak były zalecenia w tym samym numerze Gazety Stołecznej, że należy rowery spinać spinać razem i tworzyć barykady.
Tak, tak, tak.
Jak najbardziej propagowanie zamieszek. Tak się w sumie zaczęły te awantury z 11 listopada, wiesz, że pan Blumstein tam...
A no tak, nie rodzę, wiadomo, miał ten znany transparent, a nie dziwi cię, Mikołaj, ta korelacja zdarzeń, że Polska z Węgrami wetują budżet unijny i walczą o swoje interesy i akurat George Soros, jeden z największych milionerów światowych i masonów, atakuje Polskę i akurat Marta Lempart nasila swoje cyrki na ulicach Warszawy?
Mhm. Możliwe, ale powiem ci, że tak retorycznie odnajduję sens, znaczy odnajduję nie to, że sens, bo sens widzę bez tego, ale odnajduję takie przekonanie o tym, że zostanie osiągnięty jakiś długoterminowy sukces przez Polskę i Węgry, chociażby po tym, że jak się słucha wypowiedzi kogokolwiek z Polski, to mówi, że to jest inicjatywa polsko-węgierska, <laughs> każdy Węgier, Orbana słuchałem dzisiaj, Orban mówi, że to jest węgiersko-polska, czyli nie ma czegoś takiego, że no tak z chęcią, fajnie, że jesteśmy częścią tego czegoś, tylko że to my robimy, plus mamy na swoim pokładzie ziomali Polaków albo odwrotnie Węgrów, czyli skoro tak ewidentnie, ale skoro tak ewidentnie to jest korzystne, to pewnie jest korzystne.
No dokładnie. Barter, barter.
I dlaczego myśmy nie zrobili Unii Wschodnioeuropejskiej w latach 90. na samym początku? Przez ten brukselski dyktat, tak? Najpierw byśmy zrobili sobie sami, i potem dyktowali warunki, nie?
Tak jest. Tak dla państw narodowych, nie dla państwa europejskiego.
Tak, człowieku. Pozdrawiamy wszystkie kobiety i dyskryminujemy mężczyzn.
Dokładnie tak, to było.
Nie, nie mogę tak mówić, że dyskryminujemy mężczyzn, bo zaraz ktoś się znajdzie, kto na poważnie tak pomyśli.
Z kobietami na pewno nie dyskutujemy, kobiety pozdrawiamy, kobiety kochamy i kobiety szanujemy.
Bez sensu jest dyskutować z kobietami jednak.
No bo nigdy nie wygrasz.
Trzeba, no, trzeba, a co jakby tak zrobić strajkiem kobiet, że powiedzieć im, ej, spoko, ej, spoko, słuchajcie, wszystko, dobrze, dogadamy się.
No proste. Ej, spoko. Kotku, wiadomo, masz rację, ale masz...
Wiadomo, słuchajcie, tak, słuchajcie, ja to tak, no właśnie.
Myszko, masz rację, ale robimy po mojemu.